Siemanko!
Nie ma!
O kurde, coś mi zlagowało. E, dobra. E, dzisiaj kolejny odcinek, jakby co, sorka, że długo nie nagrywaliśmy, no ale teraz e, po prostu trudny okres był.
Ej,
Co?
psute. O, już przeszłam, czekaj na mnie.
No.
Oj, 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 o woda.
Wanna! E?
O maj, już gi- No kurde, no czemu ja nie mogę jakichś głupich pasemek przejść? Głupie pasemka.
O, dobra, chodź.
O! Dobrze, że nie zginęłam, bo prawie w lasery znowu wyszłam. O!
Kurczaczki.
Aha, ej, a ja myślałam, a ja przez chwilę myślałam, że to Coca-Cola. Nie wiem czemu.
X D.
No, jakby co, to jest parkour z grubego kota, gdyby ktoś chciał zagrać, czyli po prostu tak, ale uciekać z grubego kota, gdyby ktoś też chciał przejść.
Okej, teraz teraz to będzie.
Oczywiście.
Aha. Przypadkowo nawet tego nie dotknęłam.
Oj, oj, oj.
Albo dotknęłam, ale...
No, nie wiem, to było jakieś... O, o, jakie fajne.
Ła.
Nitka.
O kurde.
O kurde.
Jak się przestraszyłam!
Ej, gdzieś ty jest? O, jesteś.
Tu. Dobra. Bo mi to się załapało za
O, ja nie mogę, jaką, jaka ohydna gębka. Fuj, fuj.
Nie no, jak zwykle w gębie jesteśmy. Widzowie, możecie policzyć, który raz już jesteśmy w kogoś żołądku. Chyba już dziesiąty raz. O kurde.
A nie wytrzymam.
A co to jest w ogóle?
Oj.
Jakieś gulgulanie? O, dobra. Flu.
Wiem, tutaj chyba trzyma swoje żygi, których jeszcze nie wyżygał, wiesz?
Kurde, ciasteczka!
<laughs>
Pa!
Ciasteczka są pyszne.
No, ale chyba nie tak, jak które już są zjedzone.
Każdy lubi ciasteczka.
Co tu? Co?
Fuj.
Ale o co tu chodzi?
What? O, drabina. Drabina.
A nie z tej strony.
Ym. A, aha.
Dobra, trudne do domyślenia.
O co chodzi?
Nie.
Myślałam, że to znika po prostu.
Nie. Nie, patrz, co tu jest.
No, znając życie, to jest właśnie nasza ulubiona praca. Ej, ale przynajmniej tak nas nie pchnie w, w przód.
O, no tak.
To się przynajmniej op- Ale najgorsze, przez tyłek wychodzimy.
O kurde, nie, gdzie my... O! Ej, nie wyszliśmy tym razem. Ej, nie... Niemożliwe.
Tutaj chyba. Tu.
Gdzie ty?
Ej, tu chyba musimy iść.
A. Czemu tu są szczoteczki rozwalone?
Nie wiem, bo chciał sobie umyć zęby, ale coś mu nie poszło.
Rel. E, kurde, nie da się ominąć.
Yy.
Hop. Au. Tu. O kurde.
Czemu ta ślina jest taka gruba? Nikola, czekaj za mną.
Dobra. Ja tu na A, po tym ręczniku trzeba wejść.
Czekaj za mną.
No to czekam. O.
Ale czekaj za mną. Czekaj za mną.
No czekamy, czekamy.
Wow.
Dobra. I co teraz?
Kaczuszki. A!
Czy ja zawsze... Czy ja tu nie rozumiem, gdzie tu trzeba iść cały czas w tej grze?
No.
Nie, tu nie.
Um, a może do wtyczki? Mamy się zabić. Chodźmy się zabić.
No właśnie. No tak. Ej, tak!
O! I, i skąd ja to wiedziałam?
O kurde, uważaj, bo jak cię kopnie prąd, to, to umierasz. Jezu, uważaj, nie można tutaj zginąć, bo się umrze.
Umierać to znaczy fajnie. Juhu! Jupi!
O, dobra, już się odłączyłam. Nie wiem, jak z, z jednego kabla weszłam na drugi kabel, ale okej.
Widzowie, wiemy, że trochę by mnie cieszą, bo było dziwnie słychać. Nie wiem, czy by ten, bo my tam z, z Nikolą przez telefon rozmawiamy.
No tak, ale...
Wow!
Mm, ale jak będzie coś nie...
Ołówek. A,
Jak nie będzie słyszeć, to po prostu podgłośnie, żeby słyszeliście. Dobra, znowu tu.
a, bo mamy po kablach mieliśmy. Ja myślałam, że my po prostu mamy tak prosto iść, tak, wiesz, tak kompletnie spaść się na dół.
Ej, o kurde, ja mam dosłownie taki pad X D.
Mm.
Dobra.
Ui.
Nie, mrówki! Mój największy wróg. Ha?
Co to? A co to jest?
Tu.
Ale fajne!
Patrz.
Co to jest?
Patrz. O, mysz, tu jest mysz.
Pająk?
Chodź.
Ej, a co to jest?
No chodź, stary.
A co to jest mrówka?
Je pierdolę. Chodź. Tu, za tobą. Ślepaku.
A,
Dobra, w którą stronę?
ja nie wiedziałam, gdzie jest.
Tu. Dobra. Okej. Tu. O, tutaj. O. Dziękujemy za zaprowadzenie.
No.
O.
No.
Tutaj? Tak, zgadłam. Że po tym glutkowatym czymś trzeba. Co to za glutki jakieś glutkowate? Hmm, nie, nie zdążę. O. Hopa. Co to za glutek jakiś?
O kurde. Utopimy się, jak się tam spadniemy. W ogóle czemu ta kuchnia jest taka duża?
Ci to akurat nie, nie wiem, żeby, żeby nie wiem, ej, ej, bo były takie te odcinki na przykład na różnych programach w telewizji, że pokazywali, jak gotują, to dlatego może jest taka duża.
No, w sumie. Uważaj na...
Taka, taka ala do gotowania.
Mm. Uważaj na kotlety spadające z powietrza.
Ja sobie nie dam rady.
Uważaj na kotlety. O, dobra.
Jest.
Biegniemy, biegniemy.
Juhu! Lubię i prosimy was oczywiście o subika i lajka w górę, bo powoli, na serio, bardzo jestem w szoku z Nikolą, że powoli, na serio, dziękujemy wam, że...
No.
Ej, czekaj, bo ja dedłam. Dziękuję, chcie, chcieliśmy wam po prostu podziękować, że nam y, y, w ciągu po prostu tych kilka dni daliście nam te subskrypcje.
No, wy chyba daliście nam trzydzieści trzy, czekajcie. O, no mamy trzydzieści trzy suby.
Jakie czy... No serio, ja nawet jeszcze nie patrzyłam na nasz kanał, wiesz?
Aha, okej. Ty, ty jeszcze nie wiedziałaś. No i na, my na razie lecimy po pięćdziesiąt subików. Jak nam się uda, to będzie jakiś specjał.
Mhm, tylko na razie nie chcemy mówić jaki.
O kurde, o kurde.
Bo to jest jeszcze w pracy. O fuj.
O kurde, potrąciłem mnie autko.
O mygly. Biedna Nikola.
<laughs> W szpitalu jestem, ale uciekłam ze szpitala, żeby dalej nagrywać tu. Co to jest?
Ja nie wytrzymam.
Nie mogli tego e, sobie ręcznikiem wytrzeć, tylko na środku ma to leżeć. O! Koniec.
No bo to jest ślina niezmazywalna.
Nawet nie zauważyłam X D.
Nikola! Bo to jest ślina niezmazywalna, no cóż, widzowie. Ej, co mi się stało? Och! Ojojoj! Ojojoj. Dobrze, widzowie, no to co, będziemy kończyć. Nie spodziewaliśmy się z Nikolą, że tak szybko to minie, bo to minęło na serio. Jak jakieś ala dziesięć minut, albo dla mnie nawet jak pięć.
No.
Takie dziwne uczucie miałam.
Hello.
No dobra, no to co, będziemy kończyć? No to cóż, no to pa!
O kurde. Bye bye.
Pa!